Okręty płynęły już 28 dzień. Miesiąc czasu zajmowała podróż z kontynentu na Khorinis, na które właśnie zmierzali z towarami dla tamtejszej ludności, a zarazem po kolejną dostawę magicznej rudy z górniczej doliny. Parcival wyjrzał za burtę. Musiał wytężyć wzrok, aby dostrzec drugi towarzyszący im statek. A to za sprawą mgły, która już od dłuższego czasu unosiła się nad spokojną, błękitną wodą. Według wyliczeń powinien być już niedaleko celu podróży, być może jakieś 10 mil, które zaczęły się niemiłosiernie dłużyć. Nagle z rozmyślań paladyna wyrwał go głośny trzask i krzyk wydobywający się z gardeł kilkunastu żołnierzy. Jasna cholera! Krzyknął w duchu. Parcival, słysząc tylko mrożący krew w żyłach wrzask, zrozumiał, że drugi okręt najprawdopodobniej w coś uderzył. Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robinskateboard. Oto Gothic 2 Noc Kruka, Zdarzenie na morzu. Jest to modyfikacja do Gothica, bardzo krótka, pewnie będzie tylko jednoodcinkowa, ponieważ no, trwa około pół godziny, a zając mnie, gdy mi się coś spodoba, to mi szybko czas mija i pewnie zrobię szybko tutaj tą modyfikację. Więc zacznijmy nową przygodę. <clears throat> Jest to bardzo krótka modyfikacja, ale podobno bardzo fajna, więc sprawdźmy ją sobie, czy rzeczywiście. Ok, jak widzicie, jest intro tutaj twórców <laughs> zrobione Soulfire. I mamy filmik.
Tam, widzę ich.
Straże! Straże! Ej tam! Nie ruszać się!
<laughs> Soulfire prezentuje. Będzie fajnie, ciekawie. Zdarzenie na morzu. Zdarzenie czy zderzenie? Tam jest chyba zdarzenie. Zda jest A, dobrze. Myślałem, że zderzenie na morzu jest, bo...
Cholera! Przez tę mgłę zderzyliśmy się z tym statkiem. Kazałem knechtom naprawić łódź.
On myśli, że to takie łatwe.
To pewnie trochę potrwa.
Nie coś się zmieniło.
Bardzo dziwnie to wygląda. Jeden statek jest zniszczony, a drugi, ten, w którego się wbiliśmy, jest niemal nienaruszony.
Nie może być
Wysłałem kilku ludzi na ten statek, ale nie pokazali się od 30 minut.
On myśli, że to takie łatwe. Tego jest więcej.
Idź zbadać okręt. Możesz wziąć Grigoriana do pomocy. W Khorinis czekają na dostawę uzbrojenia, a my mamy przecież załadować statek rudą.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Nie wiem,
Ale...
Pośpiesz się! Nie chcę się tłumaczyć Larusowi z naszych opóźnień.
Nie mam czasu do spokoju.
Okej.
Tak dalej być nie może.
No, jak widzicie, dubbing jest bardzo ładnie dopracowany. Trzeba przyznać, że to jest naprawdę, naprawdę spoko.
Tak jakby to już odchodziło.
Paladyni w ogóle w pełnych hełmach, też to wygląda naprawdę bardzo dobrze.
W końcu to już
Jakiś Grigorian, czy jak mu tam było? Który to jest? To są sami paladyni, to jest jakaś skrzynia, z której chyba nie mogę skorzystać, ale tekstury również widzę, że są trochę poprawione.
Tak Nie mam czasu.
Właśnie fajne jest to, bo zobaczcie, paladyni normalnie w tej zbroi chyba ciężkiej paladynów Ten hełmik tak mają otwarty, a tutaj ci paladyni w ogóle jak są rozmawiają zamknięte.
Skończy się to
Bardzo ładnie. Dobra, rozejrzyjmy się najpierw. Tutaj mamy... Właśnie to zdarzenie jest w nocy. Zderzyliśmy się ze statkiem, który tam gdzieś sobie był i w nocy po prostu jakimś dziwnym niefartem żeśmy trafili.
Nie musisz mi tego mówić.
Tu mam jakieś wino.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Od razu sobie zbiorę wszystko. Zobaczmy w ogóle, co ja mam w ekwipunku. Mam miecz paladyna, mam pancerz rycerza oczywiście.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Więc od razu sobie <clears throat> przejrzymy tutaj pokład. Tutaj mieliśmy jakieś sypialnie. Tu widzę jakieś mięsko, jedzenie. Nie wiem, czy będzie mi potrzebne, ale ja lubię zbierać, więc sobie od razu zwałuję. Może będę musiał z kimś walczyć, to się wyleczymy. Jest kiełba, jest impreza, woda i zupa rybna, zajebiście. Tutaj zobaczmy z tyłu. Z tyłu chyba nic nie mamy. Tam jest jakaś jeszcze jedna łódź, więc prawdopodobnie jest to jakaś druga łódeczka. Ta paladyńska. O, proszę bardzo, mikstura. Warto było tutaj zajrzeć. Będziemy mieli się jak wyleczyć trochę lepiej. Dobra, wszystko widzę, że działa jak trzeba. Nagrywa się. Nagrywa. Świetnie. Dobra, więc lecimy. Więc sprawdzamy. Trzeba wziąć do pomocy tego ziomeczka.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Schodzimy tam na pokład niżej. Czekajcie, a ten koleś co tu stoi? Nie, to zwyczajny. Czyli Parsival tutaj jest naszym przełożonym jakimś, protegowanym.
W końcu to była jego
Dobra, schodzimy na dół. Tu pełno paladynów oczywiście, jeden na drugim. Tu w jakiejś kuźni sobie robią. Elo, elo.
Powinien być mądrzejszy.
Jeszcze więcej paladynów. Gdzie jest ten ziomek, którego szukamy?
Żadna wielka sprawa. W końcu to była jego decyzja.
Sami paladyni, a nigdy nie ma imienia. Bardzo mnie to denerwuje. Może tutaj ten ziomek coś sobie jara?
Nie można na to liczyć.
Ziółko? Niestety nie. Tutaj co jest ciekawego?
Ciągle to samo.
Też jakiś paladyn, jakiś większy koksu, bo miał miecz dwuręczny. A tam jest więcej paladynów, a tam jest ten statek, na który musimy się udać, tak?
Żadna wielka sprawa.
No, knechci już tam pracują z tego co widzę. Okej, w takim razie ruszajmy, czekajmy. O, ile rudy! Ja pierdzielę, cały kopiec!
Widzi i słyszy się ci opowiedzieć o
Oj, tam na dole ktoś pilnuje tej rudy chyba. Dosyć ciemno się zrobiło, nie mam pochodni pewnie.
Trzymam się od tego z daleka.
Cholera. Mam nadzieję, że na YouTubie będziecie cokolwiek widzieli. Okej, jest piwko, jest impreza.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Rybka jakaś tutaj też widzę. Nawet nie jedna. Ja, ryby wszędzie. Dobra, może nie będę zbierał tego wszystkiego, bo nigdy nie zrobię nic z tej modyfikacji.
Żadna wielka sprawa.
Dobra, tu są jakieś ziomki, ale gdzie jest ten koleś, którego ja szukam, nie?
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Chwila, to my się wbiliśmy w ten statek, tak? To jest ten statek.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Okej, no dobra. Tam jest kolejna ruda. A czekajcie, a można przejść jakoś na ten drugi stateczek? Tamten po lewej stronie, zobaczmy. Czekajcie.
Trzymam się od tego.
Ui! Kurde, chycam, chycam dużo. Jak widzicie, właśnie jesteśmy na statkach, więc to też jest dosyć duży plus. Raczej nigdy nie było tak. Okej, aha, tutaj jest zrobiony mostek, więc można prawdopodobnie przejść.
Żadna wielka sprawa.
Dokładnie, tylko że trzeba chycnąć. No zobaczmy, czy na drugim statku jest ktoś, kto byłby chętny do rozmowy. Jest rycerz. Tutaj sobie jakiś ziomek jest, kowal. Kowal raczej mi nie pomoże. A, tu są rycerze, więc tam byli paladyni, to są zwyczajni rycerze.
Ino skaże sprawiedliwie.
Tutaj jest nadzorca. Cześć nadzorca, możemy z tobą gadać?
Hej, ty! Widzi i słyszy się to.
Dlaczego w ładowniach jest tyle rudy?
Dlaczego w ładowniach jest tyle rudy?
Ino skaże sprawiedliwie.
Przecież poza Khorinis opływaliśmy mniejsze wyspy i trochę się uzbierało.
Mhm.
Jak będziemy wracać z Khorinis, to w ładowniach nie będzie miejsca od rudy.
To żadna tajemnica. Nie musisz.
Okej. Więc rudy jest sporo. Tam ktoś był pod podkładem, przez chwilę mi wyskoczył chyba w ogóle opcja dialogowa.
To żadna tajemnica.
O, gwardzista w ogóle.
Ścieżka cnoty jest długa i
Patrzcie na jaką odległość. Ale okej, nie mogę do niego zagadać. Dobra, to są zwyczajni rycerze.
On myśli, że to żart. Nie można na to liczyć.
Chodźmy na ten statek. Zobaczmy, co się stało.
Skaże sprawiedliwość.
Pójdziemy właśnie, zobaczymy, jak knechtom idzie robota. Niestety nie znalazłem tego gościa, który mógłby ze mną iść.
Wcześniej czy później powinno się należy.
Prawdopodobnie gdzieś go przegapiłem, no ale mniejsza. Możliwe, że po prostu to jakiś paladyn i tyle.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
No dobra, więc lecimy. Zobaczmy. Kurde, szkoda, jedyny minus to to, że w nocy to tutaj się dzieje i będzie dosyć ciemnawo. Okej, zeskakujemy. Tu są knechci zwyczajni.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
A tu jest jakiś ziomuś. I nawet nie jeden. O, no, Georgian, czy jak ci tam? Chodź za mną.
Chodź ze mną.
Dobra. Musiały pojawić się problemy.
Dobra, no okej. No to mamy ziomka, a tutaj jest jakiś koleś, Rexa, czy jakoś tak.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Może wody dla ochłody?
O, widzicie, daliśmy wodę.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Zadanie jakieś poboczne się udało <laughs> zrobić.
Musiały pojawić się problemy.
Dzięki.
Dzięki, nie ma sprawy. I?
I?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Dzięki.
Aha.
I?
Dzięki.
<laughs> Okej, czyli można tak sobie gadać, gadać, no mniejsza. Okej, no i co tutaj robimy? Tutaj widzę, że mamy chyba jakieś główne takie pomieszczenie. Trzeba się rozejrzeć. A tutaj stół alchemiczny, runiczny, z nich raczej nie skorzystam. Zobaczmy, co pod podkładem się chowa. Tam będzie ruda na pewno. Chociaż tak, jest kopiec rudy. Zobaczmy, czy tutaj przypadkiem czegoś nie ma. Jest dosyć ciemno, więc słabo widzę. W tych ciemnościach to wszystko. Tutaj jest kostek jakiś. What the fuck?
Nie trzeba mi więcej mówić.
Kostek, co ty tutaj robisz, tej? W ogóle kostek w ładowni. Myślałem, że raczej jak pływają po morzu ludzie, to bez zwłok w drużynie.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Trudno mi w to uwierzyć.
Się okazuje, że kostki również lubią pływać. Nowe wiadomości, kostki lubią pływać. No to nice. Dobra, idziemy w takim razie. Chyba tutaj niczego nie znajdę ciekawego. Tylko do kogo teraz ja mam się zgłosić? Gdzie mam iść dokładnie? Wbiliśmy się w ten statek i w sumie tyle.
Niektórzy o tym
Tam jakiś robi dziwne rzeczy, ziomuś. No to nice.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Okej, może spróbujemy wejść tutaj. Może tutaj coś ciekawego znajdziemy.
Znowu ma.
Okej, i tędy? Tutaj coś może?
Mówią to i o.
Nie, tutaj chyba nic. Jak wygląda sytuacja? Kurde. Rozwalony cały przód. W ogóle, wow, jaki fajny żagiel. Dopiero teraz zauważyłem. Żagiel w kształcie tej głowy śniącego taki. No to nice. Ale no tutaj nic nie ma.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobra, wejdziemy na górę. Zobaczcie. Ten żagiel zarąbiście wygląda, naprawdę.
Mówią to i owo.
Dobra, wejdźmy sobie na górę w takim razie.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Ale dziwne, bo dokładnie to ja co mam za zadaniu?
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
O, gdzie jest mój dziennik? Cholera. Dobra, może za chwilę. Bo wziąłem, przestawiłem ten. Czekajcie. Sterowanie potrzebuję. Sterowanie, dziennik. Dziennik, dziennik, gdzie jest dziennik? Zadania. A, zadanie pod N będę miał. Dobra, co się stało się? Podczas naszej podróży w Khorinis, na Khorinis zderzyliśmy się ze statkiem. Parcival jest lekko poddenerwowany i wysłał mnie na drugi okręt, abym się tam rozejrzał. No dobra, to się rozglądam. Bardzo uważnie, ale nic tu nie ma.
Nie ma tutaj czego szukać nawet za bardzo. Czy ja tutaj na górze byłem? Nie jestem pewny. Tu jest jakaś skrzynia, okej. No i co? Ale ze skrzyni skorzystać nie mogę niestety. Tu mamy łóżeczko, pokoik jakiś taki. No nic tutaj nie ma ewidentnie. No to co jest, kurde. Mam nadzieję, że nic nie popsułem już, bo znając mnie to różnie bywa. Czekajcie, a tutaj? Tutaj chyba też byliśmy, nie? Nie, tutaj nie byłem, nie przypominam sobie tego miejsca. No nice, what the hell?
Na pewno nie z twoich rąk.
Waszym największym błędem było wejście na nasz okręt.
Okręt jakiegoś złego maga.
Zginiesz tak samo, jak jego była załoga. Ci czterej, co tam leżą. I jak zginą twoi towarzysze.
Ciekawe perspektywy.
Aha.
Czy poprzednią załogą statku były chrząszcze dowodzone przez młodego ścierwojada?
<laughs> No to nice, okej. Szkielety. O, jaki spadek FPS-ów, Chryste panie. 15 FPS-ów. Dobra. Siema, Georgian, mamy ekipę. O, blat! O, ale kule ognia nie są przyjemne. Sekundo, chyba zapis będzie dobrą opcją, zwłaszcza przy 20 FPS-ach. Matko. Dobra, zły mag. Czy ja go w ogóle trafić mogę? Świetnie. Dobra, chyba jednak go wolę standardowym sposobem. Ale mi wydupił! Dobra, zdechł pies. Okej, no to nice. Zły mag. Och, ten zły mag powodował wszystkie FPS-owe spadki. Na pewno będę musiał się wyleczyć. Na pewno dwoma miksturami. Okej, czy szkielety również mają zostać pokonane? Prawdopodobnie tak. Tylko że dziwne, bo szkieleta nie mogę trafić. Okej, trafiony. Oj, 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 ale szkielety to są trochę mocne, nie powiem. Dawaj, Georgian, bij się z nimi. Wyklepałeś. Nawet jednego. Nawet ci się udało. To trzeba przyznać, że zrobiłeś robotę. Kurde, zdechłem. Nie! What the fuck, dałem się zabić szkieletom. No nie jest ten mój paladyn jakoś najmocniejszy, trzeba przyznać. Że nie jest to jakiś koksu największy. Okej. Ten zły mag tutaj, on bardzo mnie bije, kurde, łobuz. I szkielety się odpaliły. No świetnie, kurde, jak ja mam w ogóle coś tutaj zrobić, tej. Zły mag mnie wyklepie. O, teraz jeszcze burzą ognistą. Matko, nic nie widzę. Halo gro. Błagam, błagam, FPS-y. No nie jest to zbyt dobrze zoptymalizowany mod. Jak widzimy, ten mag powoduje ogromne spadki FPS-a. Chyba przez jego czary są jakieś spadki. Coś jest nie tak. W ogóle to szyneczka myślę, że się przyda. Zastanawiam się, jak mam tego maga pokonać, żeby się nie aktywowały szkielety, nie? Kurde. O, wow, jak on dupi, to jest straszne, on taki damage zadaje. Kurde, cholera, niech cię szlak trafi. Dobra, nie jest źle, ale szkielety i tak czy siak są przerąbane. A, dobra, szybko trzeba wypić miksturki. Trzeba coś z tymi szkieletami zrobić, to na pewno. Dobra, trzeba zjeść też różne smakołyki. Niestety bez tego się nie obędzie, jak widzicie. Kurde, no ja rozumiem, że mod spoko, ale na razie to przerąbany jest, kurna, no ja rozumiem, że... Ale te szkielety w sumie chyba nie muszę ich bić, nie? Ale w sumie...
Fajnie by było wziąć ten, kurde, cwaniaku, wypad robimy stąd, bo przecież nas za chwilę zatłuką. Musimy wyjść na powierzchnię, może się jakoś uda wyciągnąć je właśnie, bo tam na dole jest ekipa. Expa raczej nie potrzebuję, nie wydaje mi się, żebym potrzebował expa jakiegokolwiek. Ło, prawie dostałem. Dobra, i te ziomki tutaj powinny dać radę. Alarm! No, alarm, alarm, knechty. Dawajcie tu rozróbę zróbcie. Okej, chyba już powinno być po robocie zaraz. Szkieleta sobie też pokonam. Kurde bele. Dobra. Ej, bo ten jeden był odpalony.
Niech żyje król!
Daj mu wycisk, niech żyje król. Tak jest, oczywiście. Dobra, ze szkieletów nic nie ma, ale zardzewiały mieczek nie jest lepszy od mojego? Nie. O kurde, to ciekawe, dobra.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
A gdzie się podział ten ziomek, co miał mi tutaj pomóc? Koleś chyba, nie wiem, zwiał gdzieś i go nie ma. Dobra, sprawdźmy jeszcze te okolice maga. Może znajdę tam jakąś notatkę albo coś ważnego fabularnie, bo nie było jak się rozejrzeć. Mam bardzo mało życia, więc będziemy musieli skorzystać chyba z jakiegoś łóżka, o ile będę mógł skorzystać z jakiegoś łóżka. No tutaj już chyba nic więcej nie znajdziemy. Sprawdźmy, czy tutaj za pokładem coś. Tutaj nic. Może z tamtej strony coś ciekawego będzie. Nie no, fajna sprawa. Okej, tutaj również nic. No to co? Lecimy w takim bądź razie. Chyba już do tego Percivala, powiemy mu, że znaleźliśmy jakiegoś maga ze szkieletami. Trochę ciężka sprawa, bo kurde, dostałem ostry wycisk. W ogóle, która jest godzina? 22:32, czyli tam zaczynamy ewidentnie, gdy tylko noc wstaje. Okej, żaden szkielet chyba nie miał nic, co byłoby mi potrzebne. Nie, same kostki. Nie wiem, gdzie ten cały ziomek, który miał być tu mi pomocny, zwiał. No ale nie będę się przejmował gościem. Idziemy. Tam były łóżka wcześniej, więc może mi się uda nawet pójść w kimacza. W sumie lepiej by było grać w tego moda rano, bo na YouTube będzie więcej widać, ale w sumie tracimy trochę też na tej, no, na takiej imersji powiedzmy. O, tu jest mag jakiś na dole, fajnie. Nie zauważyłem go wcześniej. Rodriguez, siemano. Aha, nie mogę z tobą gadać, no to szkoda. Okej, ale sprawdźmy sobie jeszcze tutaj pokład Rodrigueza. O, siema, tu jakiś świecący paladyn jest. Czekajcie, zobaczymy, czy łóżko do rana podziała. Śpij do rana. Po podnożonym śnie czujesz się wypoczęty. Okej, to chyba wolę jednak ogrywać to rano, żebyście na YouTubie w ogóle cokolwiek widzieli. Okej, to jakieś piwko, a piwko zawsze spoko. Wałuję, Rodriguez, sorry, że ci piwko zabrałem. Aha, jeszcze tutaj możemy zejść. To sprawdźmy, chyba tu będzie zejście do ładowni. I na dole jest gwardziści są, tak, jest dużo gwardzistów, jest jakaś tarcza. Raczej z nią nic nie będę mógł zrobić. Zobaczmy, czy coś jeszcze. O, tam jest jakiś więzień. Jest jakiś ten... O, bryłka rudy. Jezu, bryłka rudy, dawaj, dawaj. Bryłka rudy zawsze spoko. Tu są gwardziści, tu są jacyś ten... Skazaniec, skazaniec i... God! What the fuck? Co to za ziomek? Jakiś taki malutki. Czekajcie. Kto to jest? Jak nastrój przed wyrokiem?
Jak nastrój przed wyrokiem?
Szkoda gadać! I wy, ludzie, nazywacie to prawem i sprawiedliwością?
Okej.
Mogę ci opowiedzieć.
Spoko całkiem dubbing, trzeba przyznać. A ten obok ziomek, skazaniec, mogę z tobą pogadać?
Gdybym odszedł, kiedy miałem na to szansę, dziś nie musiałbym harować dla tych świń.
Aha, dobra. A ten skazaniec obok?
Gdybyś choć raz spróbował żarcia, które nam dają, sam zacząłbyś myśleć o buncie.
Co Aha. Okej. To są akurat chyba podłożone dialogi z Gothica 2. Okej, gwardziści tu sobie siedzą, pilnują. Bryłki rudy się walają oczywiście. Nie muszę ich podnosić właściwie, więc nie ma sensu. Jak będę potrzebował, to wiem, że można znaleźć tutaj bryłki. A gwardziści gwardzistami, więc tutaj nic więcej nie znajdziemy. Okej, więc w takim razie chodźmy zdać raport dla naszego ziomka, że się okazało, że złe koksy na statku. Jestem ciekaw, czy będę musiał iść na ten drugi statek. Raczej tak. I zobaczymy, co tam będzie. Dobra, więc siema Parsival. Jest taka opcja.
Właśnie wracam do statku.
I?
Paladyni nie żyją, a czarny mag chciał mnie zabić. Znalazłem przy nim tą tabliczkę.
Idź do Rodrigueza. Powinien odczytać to pismo.
Okej. Czyli idziemy na pokład niżej. Rodriguez okazuje się, że potrafi czytać magiczne tablice. To ciekawe. Znaczy wątpię, że potrafi, ale myślę, że powinien, skoro jest magiem.
Hej, ty!
Okej, potrafisz czytać to pismo?
Potrafisz odczytać to pismo?
Pokaż no to.
Pokaż no to! Jezu.
Nie znam tego języka. Pierwszy raz widzę go na oczy. Nie będę w stanie ci pomóc.
Mhm.
Rozumiem.
No dobra, więc co mam zrobić z tym pismem? Chyba wracamy z powrotem do naszego protegowanego, przełożonego. Yeah. Zobaczymy, co odpowie. A, Percival, dawaj mi info o tym, co tam.
Rozmawiałem z magiem. Nie zna tego pisma.
Trudno. Nie mamy na to czasu. Idź do kapitana i powiedz, że ruszamy. Zaraz wyślę po ciała ludzi.
Aha, okej. A kto jest kapitanem, jak nie ty? What the fuck? Nie wiem do końca, może trzeba... A, może tam na drugą stronę, ale przejdźmy się jeszcze na drugi statek, bo na drugim statku się chyba jeszcze nie rozglądałem. Czekaj, i to by było na tyle w tym modzie? Ruszamy i już? Nie, chyba wydaje mi się, że coś tutaj za krótko. Miałem pójść zabić maga i tyle. No ja wiem, że mod był na 20 minut czy coś takiego, ale bez przesady. No to 20 minut to nawet nie było, nie? Dobra, tu jest... O, pulpit, czekajcie, może coś ciekawego? 25 doświadczenia, prawo wyspy, okej. No ale to doświadczenie również mi się na nic nie przyda. Zresztą mam 30 poziom. W ogóle mam fajnie, 30 poziom. We wszystkim mistrz. What the fuck, 1000 many? Co to jest? Jezu, po co mi tyle many? Przecież nic z tym nie zrobię. Okej, to są gwardziści. Jeszcze więcej gwardzistów. Może są jacyś więźniowie, może jakieś fajne dialogi. Okej, bryłki rudy, nie ma co szaleć. Tak, są jacyś więźniowie, więc od razu sprawdzimy skazańców. Co masz do powiedzenia?
Wszystko przez rudę. Ciągle to samo, wszystkim zależy tylko na tej cholernej rudzie.
Ano.
Okej, wskazanie numer 2.
Gdybym odszedł, kiedy miałem na to szansę.
No dobra, to już słyszeliśmy ten dialog. A ten Geralt, what the fuck?
Jak leci?
Spieprzaj, dziadu.
<laughs> Okej.
Jak leci?
Jest podłożony głos tego, Rozenka, tak?
Spieprzaj, dziadu.
Rozenek brał tego, dubbingował Geralta, chyba tak. Więc jest fajnie zrobione. Prawdopodobnie jest wycięte z któregoś Wiedźmina to spieprzaj dziadu. Nie no, nice, nice. To trzeba przyznać, że fajnie, fajnie zrobione. Mogłoby tak częściej właśnie być. W ogóle fajnie, jakby w modach zaczęli ten, tak właśnie jakieś doklejać w ogóle. W Livierze wiem, Livier, nie wiem, jak dokładnie się odmienia tego moda, właśnie tam dużo nie jest zmienione, jest trochę poprawione, ale właśnie chodzi o grafikę i tam grafika jest z tego, właśnie podobno z Wiedźminów, z jedynki, z dwójki i jeszcze z innych gier, tekstury znaczy się są podłożone, dzięki czemu właśnie jest to po prostu ładne i fajnie zrobione. Okej, tutaj nasz stateczek, ten drugi jest spoko. W ogóle jesteśmy gdzieś na środku morza. Jestem ciekaw, jak tutaj twórcy to zrobili. Okej, no ale chyba nic tutaj ciekawego nie znajdziemy. No nie, tak się rozglądam, szukam, bo może jakaś ciekawostka, może coś fajnego. Ale tu sami widzicie rycerze. O, sztylet jest fajnie. Weźmy sobie sztylet. Będę biegał ze sztyletem, yeah! Albo z dwuręczniaczkiem. W sumie w dwuręczniaku mam kryty, znaczy ten. Mogę biegać w sumie z dwuręczniakiem, mi to nie przeszkadza. Okej, to jeszcze chyba na górze jeszcze tutaj nie byłem. O, elo.
Zaczekaj no chwilkę.
Cześć, Georg.
Ja?
Zgubiłem moją złotą szkatułkę. Pomóż mi ją odnaleźć, zanim wpadnie w ręce Rexara.
Aha, rozejrzeć troszkę.
Rozejrzę się trochę.
Okej, tylko tak, złota szkatułka, fajnie. Przebiegłem chyba wszystkie trzy statki i nie znalazłem ani grama jakiejkolwiek statuetki. Więc albo ona się pojawia w momencie, gdy bierzemy zadanie, albo nie wiem. No ale teraz gdzie ja mam szukać tej szkatułki złotej? Nadzorca tu sobie siedzi, no fajnie. Rycerz jeden, kowal. Czekajcie, no nie wiem. Ciężko mi stwierdzić, co z tym faktem zrobić. Może pójdźmy jeszcze tutaj. A czekajcie, czy... Nie, nie tutaj. No dobra, ale szkatułkę nie widziałem żadnej. Znaczy, wiecie, jeszcze moje... Trzeba brać pod uwagę mój skill szukania, że ja to jestem strasznie, strasznie lamię. Okej, to jest kapitan. Okej, ale to jak ja zagadam do kapitana, to już po robocie jest, tak? W ogóle kapitan fajny topór miał na plecach. Okej, ale tędy jeszcze tutaj na górnym pokładzie chciałbym się rozejrzeć. Tu coś jest. Jest miód. Puchałcze chce miód, ja chcę. Dobrze. Mamy mioda. Okej, rozejrzyjmy się jeszcze. Tu jakiś ser jest, jabłuszko. Nie, nie chcę mi się tego zbierać. Okej, tutaj może coś ciekawego. Może gdzieś tu ta szkatułka. Kurde, pewnie jest schowana w najgłębszej dziurze, jaka jest. Czyli w dupie kapitana, yeah! Ale nie znajdziemy tak łatwo, niestety.
No cóż, chyba nie będę szukał tej szkatułki. O, chociaż czekajcie, tu coś jest. Jest szkatułka, jej, skrzyneczka, udało się znaleźć, warto było. Dobra, więc jednak zadanie zostanie wykonane. Myślę, że jednak twórca... O, ile rumu! Najbiemy się jak świnie, oddawaj mi tego rumu więcej, panie! Dobra, więc mamy rum, mamy skrzyneczkę. Dobra, chodźmy skrzyneczkę oddać właścicielowi. No, takie zadanie poboczne, no wiecie, zawsze to parę minut dłużej. 20, aktualnie 3 minuty widzę, że gdzieś na zegarze u mnie wybiły, więc rzeczywiście mod jest mega, mega krótki. No i niestety mógłby być według mnie troszeczkę jeszcze...
Ej, ty!
Dobra, znalazłem twoją zgubę.
Znalazłem twoją zgubę.
Serdeczne dzięki. To mój cały majątek.
Masz tu trochę złota.
Tak, drobię.
Dziękuję. 50 sztuk złota zawsze spoko. Okej, no i co? Chyba wszystko, no nie wiem. Idziemy do kapitana, zobaczymy, co kapitan powie na to. Jeśli się okaże, że to już koniec moda, to szkoda. Ale fajnie by było jakby rozbudować taki mod, bo naprawdę widzę, że ma potencjał. Ogólnie rzecz biorąc, dobra, to nie będę poruszał tej kwestii na odcinku, tylko poruszę ją w jakimś vlogu czy coś. Bo jest ważna sprawa, ale o tym właśnie jeszcze pogadam. Dobra, kapitan, elo. Doradca każe wypływać.
Dowódca każe nam wypływać.
Dowódca.
Zanim to nastąpi, przynieś mi coś.
Uch, doradca, o
Słucham?
Przynieś mi moją kuszę. Została na statku, w który się wbiliśmy, kiedy go zwiedzałem.
Aha, okej.
Powinien być mądrzejszy.
Kiedy tam byłeś, nic cię nie zaatakowało?
Nie.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
A teraz rusz się!
Okej, czyli jeszcze musimy skoczyć po kuszy kapitana. A dokładnie rzecz biorąc, to jest taka sprawa, ale to ja ją opowiem jeszcze właśnie jak w jakimś vlogu albo coś, więc wyczekujcie. Bo nie ma co tego poruszać tutaj na odcinku takim pojedynczym, więc spoko loko.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
No, ale ogólnie rzecz biorąc, to właśnie całkiem spoko ten modzik, nie narzekam.
Nie musisz mi tego mówić.
Przyjemnie, przyjemnie. Okej, ale idziemy teraz po kuszę kapitana, to jeszcze opowiem wam sucharka. Sucharek był ten na streamie, na live streamie moim, ale jeśli ktoś nie słyszał, to naprawdę jest dobry suchar, więc śmiało możecie opowiadać, także uwaga, uwaga, opowiadam.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Trudno mi w to uwierzyć.
Jakie wino jest najmocniejsze?
To było oczywiste.
Wino mszalne, bo jeden pije, a wszyscy śpiewają. I tak właśnie. <laughs> Taki suchar, bardzo spoko. No wiecie, bo jak się człowiek napije, to śpiewa, a tutaj jeden pije, a wszyscy śpiewają. Takie akcje. Ja dobra, wiem, sucharów nie tłumaczyć, to jest najważniejsze. Bo to grzech normalnie, dobra.
Trudno mi w to uwierzyć.
Chodźmy poszukać tej kuszy. Nie mam pojęcia, gdzie jej szukać.
Nie może tak dalej być.
Byłem tu na górze? Nie wiem, ale sprawdźmy, bo może rzeczywiście gdzieś tu została.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Okej, gdzie jest kusza kapitana? Zwiedzał statek, więc kurde, musiał w jakieś normalne chyba miejsca ten kapitan <laughs> chodzić. Okej, więc sprawdźmy teraz jeszcze na dolnym pokładzie, albo nie. O, czekajcie, coś tu było. Zardzewiały miecz dwuręczny. Aha, dobra, to te szkielety tutaj przecież wykończyłem. Teraz sprawdźmy górę najpierw, a potem zejdziemy na dolny pokład. Może tam rzeczywiście coś będzie. Okej, na razie kapitan to chyba nic nie tam. W ogóle ten statek nagle się tu pojawił. W ogóle fajnie, żeśmy wykończyli tutaj jakiegoś tam maga tak na wejściu.
Dziwne, dziwne. I w ogóle co ten mag tutaj robił na tym statku i gdzie on płynął takim statkiem w ogóle wypasionym. Te statki wszystkie trzy są identyczne, tak? To nie ma tutaj, wiecie, to jest po prostu tekstura chyba Esmeraldy? Tak się nazywał ten statek z Gothiczka? Kurde, nie wiem, nigdy nie pamiętam tej nazwy, ale chyba tak, chyba Esmeralda. To właśnie, tak wzięli tutaj, wrzucili. Czekajcie, tędy chyba jeszcze nie szedłem. Może tutaj gdzieś? Nie, no czekajcie, tu już byłem. W ogóle bardzo ładna tekstura skrzyni, bardzo mi się podoba. Nie wiem, co jak co, ale naprawdę wygląda ok. No tutaj chyba nic nie ma. Tu są jakieś miecze, ale nic tutaj nie znajdę ciekawego. No dobra, spoko, całkiem spoko. To co, chyba teraz na dół powinniśmy zejść. Znaczy się tam na dół. Chyba tak. Okej, to znajdźmy jeszcze kuszę kapitana i odpływajmy. I będzie spoko. A nie, tutaj na dole byłem, czy nie byłem? Nie no, chyba nie byłem jeszcze. Okej, ale kuszy tutaj żadnej nie widziałem wcześniej. O, cześć ziomek, ten co robi? Cześć Georgian, już dalej sobie poradzę.
Dalej poradzę sobie sam.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Tak, wiem, oczywiście. Więc już przestań biegać w kółko. Stół alchemiczny, ten sobie będzie patrzył w ścianę, bo czemu by nie? Ej, gdzie jest kusza kapitana? Pobiegam sobie. Chyba że nie ma tej kuszy kapitana. Ale by było, no nieźle. Dobra, ci też mają w ogóle ładownię wypełnioną rudą. To ja nie wiem, jak ten mag w ogóle tą rudą tutaj tak wziął, sypnął. Kurde, gdzie jest ta kusza? Gdzie ten kapitan się przechadzał? Co on robił, ty? Ten kapitan to jakiś chyba lewy kapitan jest. Coś wcisnął na kit, że a, zgubiłem kuszę, jak się przechadzałem, a kuszy nie ma. Ej, serio. O nie, jest kusza. W ogóle kusza łowcy smoków. What the fuck? Mogę ją założyć? Nie, 25 punktów za mało. Ale w ogóle w takim miejscu ja pierdzielę. Dobrze, że w ogóle cudem jakoś to tam sprawdziłem. Stwierdziłem, że możliwe, że za beczką jakąś będzie czy coś. Fart Robinskateboard poziom normalnie. Okej, suchar był, pogadałem. Moda nagrałem, więc spoko. No i właśnie, będzie vloga z jakiś pewnie jeszcze później, po tym odcinku czy coś i właśnie tam będzie dosyć ważna sprawa. Ale to wszystko w swoim czasie. Okej, idziemy w takim razie oddać kuszę łowcy smoków dla naszego ziomeczka, kapitana. Tacy jesteśmy dobrzy, że kapitanowi normalnie tutaj i tamzy.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Yeah, i teraz pobiegamy sobie.
Nikt nie chce wiedzieć.
Zlejemy kogoś i uciekniemy.
Nie musisz odpowiadać.
Nie no. O, blat, co tu się dzieje?
To się
Wejdź na te schody. W ogóle te schody jakie niedorobione na ostro. Ale oj tam, oj tam. Okej.
Tylko Inos wie.
Fajna sprawa, naprawdę. Szkoda troszeczkę. Jakby trochę więcej questów było może, jakoś bardziej rozbudowane. To by było spoko. Kapitan, który pije w ogóle. Czemu pijesz? Masz prowadzić statek, koleś. No dobra, ja wiem, że żeglarze to lubią sobie popić podczas
On myśli, że to takie łatwe.
Znalazłem twoją kuszę.
żeglugi.
Świetnie.
Mam kuszę.
Możemy wreszcie wypływać?
Nie.
W takim razie idę do dowódcy.
Okej.
Wypływamy.
Wypływamy, okej.
Trzymam się od tego z daleka.
No i koniec. Szybko poszło. Zobaczymy jakiś filmik końcowy jeszcze.
Tak, autorzy są moda, więc bardzo dziękuję autorom za zrobienie, bo naprawdę spoko było. Skrypty tutaj proszę bardzo, skrypty 2D. No, chłopaki się troszeczkę napracowali, no trzeba przyznać, może nie jest to jakiś najbardziej rozbudowany mod świata, ale był i tak przyjemny. Okej, całkiem spoko. Ostatnio mi ktoś podesłał właśnie jeden z cwaniaków moda, więc będę musiał też go sprawdzić i myślę, że ograć, ale wszystko w swoim czasie. Yeah. Dobra, tutaj mamy oczywiście jeszcze listę całą ludzi, którzy dubbingowali, więc spoko. Zawsze spoko, dubbing jest bardzo spoko rzeczą. No i tak słuchawki, tak miotam tymi słuchawkami, bo one są strasznie niewygodne i mnie wkurzają. No ale to już pomijać. Dobra, więc to był taki szybki, fajny modzik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Taki luźny mod. I tyle. Wykorzystano dialogi z gier Gothic oraz Wiedźmin. Dokładnie, tak jak mówiłem. No więc to tyle. Bardzo przyjemny, bardzo fajny, bardzo krótki niestety mod. No i cóż zrobić, więc to tyle. Więc no co, żegnam się z wami. Bardzo fajny mod, ale no krótki i niestety słabo rozbudowany. Ale i tak polecam, żeby sobie zagrać i zobaczyć. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa, pa, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i komentarz pod odcinkiem. Trzymajcie się, na razie, cześć.